Cześć! Zbliża się pierwszy rajd braci Taraszkiewiczów. Serdecznie wszystkich zachęcam do wzięcia udziału w tym wspaniałym wydarzeniu. Rajd co prawda nie odbędzie się na terenie gminy Sosnowica, ale nasza miejscowość, jak już wiecie, również była często areną zmagań polskiego podziemia niepodległościowego, obwodowej, włodawskiej bojówki Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość dowodzonej przez Leona Taraszkiewicza, pseudonim Jastrząb. Dzisiaj spróbuję Wam przybliżyć kolejne fakty z tym związane. Ten budynek to miejsce mojej pracy. W zasadzie tam jest tylko moje biurko i tam wypełniam dokumenty związane z moją pracą, a pracuję w gospodarstwie rybackim powstałym na stawach po dawnym folwarku Lasek. Ten budynek to pozostałość po zabudowaniach dworskich Teodora Libiszowskiego, czyli budowniczego tych stawów, tego folwarku, dawnego właściciela folwarku. Sam dwór, dom dziedzica spłonął w 1943 roku. W 1944 roku dekretem PKWN nowa władza ludowa odebrała folwark właścicielowi. Właściciel musiał wyemigrować i mimo tego powojennego chaosu dalej hodowano tutaj ryby. W dawnym powiecie włodawskim polskie podziemie niepodległościowe było bardzo liczne, a im więcej partyzantów, tym więcej potrzeba żywności. Folwark Lasek w obecnej Sosnowicy Dwór był bardzo dobrym miejscem na zaopatrzenie się w smaczną, zdrową żywność, jaką były ryby. Według relacji pana Jerzego Wypiórkiewicza, syna Kazimierza Wypiórkiewicza, który pracował tu w folwarku Lasek, partyzanci często przyjeżdżali tutaj po ryby i za każdym razem na to, co wzięli, zostawiali odpowiednie pokwitowanie. Oprócz tego, że partyzanci zaopatrywali się tutaj w rybę, to jeszcze często spożywali tu kolacje, takie uroczyste kolacje właśnie w tym budynku, w tym, w którym obecnie pracuję, w którym stoi moje biurko. To właśnie tu byli zapraszani przez rodzinę Wypiórkiewiczów, która tu mieszkała, i właśnie tu śpiewano patriotyczne piosenki w czasie tych kolacji, wznoszono toasty za wolną Polskę. No i właśnie tu również Znany ze swoich oratorskich zdolności Edward Taraszkiewicz, pseudonim Żelazny, wygłaszał tutaj swoje kwieciste mowy. No, ten budynek wygląda obecnie nieco inaczej, ale na przykład piwnice pozostały nienaruszone, takie same jak były wówczas. W tej piwnicy, w tych ścianach przetrzymywano warzywa i trunki podawane partyzantom, ale do 1943 roku, do Bożego Narodzenia 1943, w tym budynku stacjonowała niemiecka żandarmeria i te piwnice, w tych piwnicach przetrzymywano aresztantów i tu ich torturowano, ale to zupełnie inna historia, może na inną okazję. Po oficjalnym zakończeniu wojny we wczesnych latach powojennych w folwarku Lasek zapanował chaos. Starzy właściciele, rodzina Libiszowskich wyjechała, nowa władza ludowa no jeszcze nie delegowała nowego zarządcy tutaj do tego folwarku. Nastał chaos. Nad tym chaosem próbował zapanować Kazimierz Wypiórkiewicz, pracownik folwarku, który zajmował się tutaj rybami. Ale nie mógł sobie poradzić. Było na przykład bardzo dużo kradzieży. Wykradano sprzęt z folwarku, no i to uniemożliwiało pracę. I wtedy Wypiórkiewicz zwrócił się do Dąbka, do Piotra Kwiatkowskiego po to, aby mu troszeczkę pomógł nad tym wszystkim zapanować. Wówczas dowódca rejonowej bojówki Dąbek przybył tutaj ze swoimi podkomendnymi i stosując odpowiednie metody wychowawcze, no tak sprawił, że wszystkie skradzione rzeczy bardzo szybko się odnalazły. No to było... <laughs> Taką funkcję również pełniło polskie podziemie niepodległościowe. To było bardzo ważne, zapanować nad takim powszechnym bandytyzmem, nad powszechną kradzieżą, nad taką samowolą powszechną. Nad tym wszystkim panowało polskie podziemie niepodległościowe. W pewnym okresie swojej działalności Leon Taraszkiewicz, pseudonim Jastrząb, miał do swojej dyspozycji gazika, mały samochód terenowy, który gdzieś tam zdobył w walce, który wiernie mu służył do momentu, kiedy odmówił posłuszeństwa. I właśnie tutaj w folwarku Lasek próbowano maszynę naprawić. Tutaj pracował kowal Wałecki. Według Wspomnień pana Jerzego Wypiórkiewicza Wałecki był taką bardzo utalentowaną złotą rączką, ale i jemu nie udało się wskrzesić popsutej maszyny. Więc Jastrząb niestety tutaj musiał porzucić swego gazika. Rybacki folwark Lasek był również idealnym miejscem do zdobycia samochodów potrzebnych do przeprowadzenia planowanej akcji w Chełmie. Do folwarku przyjeżdżały po ryby samochody dobre, sprawne technicznie, nawet z odległej Warszawy. I tak się stało, zdobyto tutaj jedno auto, drugie zdobyto w Brusie, ale jak wiemy, do planowanej akcji w Chełmie nie doszło. Również pod tym budynkiem, ale nieco później już, odbyła się pewna ciekawa lekcja. Otóż kiedy nowa władza ludowa przysłała tutaj nowego zarządcę, był nim młody PPR-owiec. PPR-owiec to znaczy członek Polskiej Partii Robotniczej. Oczywiście z nazwy tylko polskiej. Ta partia powstała, już wielokrotnie mówiłem, z inicjatywy samego Józefa Stalina. No, polskie podziemie niepodległościowe pawało wyjątkowym obrzydzeniem do członków PPR. I właśnie do tego nowego zarządcy, młodego PPR-owca, zapukało pewnego dnia polskie podziemie, polscy partyzanci. Według relacji pana Wypiórkiewicza był to sam Edward Taraszkiewicz, pseudonim Żelazny, wraz ze swoimi podkomendnymi. Partyzanci wyprowadzili delikwenta z pokoju, w którym tu mieszkał, w tym budynku właśnie. Wyprowadzili go tutaj pod tą ścianę, tak z tej strony, pod oknem, przez które wrzucało się drewno na opał. Tam stał taki pniaczek, na którym rąbało się właśnie drewno. Ściągnięto delikwentowi portki, położono go tak na brzuch i wymierzono mu 25 takich chłostów taką witką wierzbową. Oczywiście młody komunista od razu się popłakał i wtedy Żelazny miał powiedzieć takie słowa: popatrzcie, kiedy złapią naszych chłopców, wtedy nasi chłopcy dzielnie mówią tak, walczę za ojczyznę, walczę za wolną Polskę, a tacy PPR-owcy potrafią tylko płakać. I taka to oto historia, moi drodzy, o folwarku Lasek i o działalności na tym terenie polskiego podziemia niepodległościowego. Pozdrawiam.